Dzień dobry, witam, Rafał z CPAPblog się kłania. Dzisiaj będzie maskowo. <laughs> Dzisiaj pokażę Wam wszystkie maski, jakie mam w kolekcji i swoją drogę w poszukiwaniu do maski idealnej. Ja jestem człowiekiem, który sam używa prawie wyłącznie masek nosowych i prawie wyłącznie masek tak zwanych minimalnego kontaktu. I takie maski też dzisiaj głównie Wam będę pokazywał, chociaż nie tylko. Jestem zdania, że, że nie jestem zdania, no tak jest, że maski nosowe są zdecydowanie zdrowsze, w szczególności przy bezdechu obturacyjnym. One wymuszają oddychanie naturalnym torem przez nos. To zapobiega zapadaniu się gardła i także lepiej oczyszcza, nawilża powietrze, które się dostaje do płuc i wentyluje zatoki, więc to oddychanie przez nos jest po prostu zdrowsze i jak tylko nie ma jakichś twardych przeciwwskazań medycznych, nie wiem, polipy w nosie albo jesteście po jakimś zabiegu laryngologicznym, to zawsze powinniście walczyć o maskę nosową. Czasami to się nie udaje, część osób ma problem z wyciekiem przez usta, no wtedy kompromisem jest maska ustno-nosowa, ale wtedy, kiedy możecie, stosujcie maskę nosową. Ja też takich masek używam. Pierwszą maskę, jaką kupiłem ze swoim pierwszym aparatem, to była, myślę, że bardzo dobrze trafiłem, jeszcze się na tym nie znałem i jeszcze nie miałem dużego rozeznania w temacie, ale trafiłem na kogoś, kto mi dobrze doradził i kupiłem maskę DreamWear Philipsa. Maska DreamWear Philipsa na ten czas była jedyną maską, która pozwoliła pozbyć się rury z przodu. Większość masek, jakie znajdziecie na rynku, przyłącze powietrza ma centralnie na nosie czy, czy na wysokości ust. I mówiąc kolokwialnie, ta rura się plącze po łóżku i przeszkadza w spaniu i praktycznie uniemożliwia spanie na brzuchu. A że ja jestem człowiekiem, który dość obracam się jak kołowrotek w nocy i dużą część nocy śpię na brzuchu, no to naturalnym wyborem była właśnie ta maska. Maska jest wyposażona w poduszkę podnosową. Jest to rozwiązanie takie, bym powiedział, bardzo eleganckie, minimalne, bo tej maski niewiele na tej twarzy zostaje. Nos pozostaje odkryty, tylko dociskamy od spodu nosa tą poduszkę w taki sposób, żeby, żeby przez te otwory powietrze wpływało do otworów nosowych. Ale uczciwie trzeba powiedzieć, że nie wszystkie osoby, że tak powiem, sobie chwalą tą maskę. Z czego to wynika? No głównie z tego, że ta maska jest dość trudna w dopasowaniu i wiele osób tutaj dopasowujemy niezależnie ramę, niezależnie poduszkę, a poza tym bardzo ważne jest dobre dopasowanie paska. Jeżeli dociśniecie tą maskę za mocno do twarzy, to ona ma tendencję, ona się zaciska i zaciska wtedy skrzydełka nosa i, i utrudnia oddychanie, a jak ją założycie zbyt lekko, to znowu pojawiają się wycieki. Więc wymaga to dość dużo wyczucia i dość dużo praktyki, żeby nauczyć się ją zakładać w prawidłowy sposób. I nie będę ukrywał, że, że w nocy mi się ją zdarza dość często poprawiać, aczkolwiek już na tyle, tak powiem, proces mam zautomatyzowany, że ja się nawet nie wybudzam, tylko potrafię, jak, jak słyszę jakiś świst, to potrafię ją tylko szybkim ruchem poprawić i śpię dalej i mi to nie przeszkadza. Ale mówię to dlatego, żebyście wiedzieli, że to nie, nie jest yy, yy, maska idealna i yy, są osoby, do których niekoniecznie ta konstrukcja yy, trafi. Nie jest to maska, którą się, yy, tak powiem, zakłada na twarz i zapomina. Absolutnie nie. Yy, Do tej maski można dokupić jeszcze jedną końcówkę. Jest to końcówka Gel Pillows z takimi bardzo przyjemnymi w dotyku żelowymi wkładkami, które się dociska bezpośrednio do otworów nosowych. Dzięki tej wkładce, to jest uniwersalne, czyli tą wkładkę się po prostu wymienia. Można mieć jedną ramę i dwie wkładki, tak jak w moim przypadku. Te wkładki no przede wszystkim niwelują wycieki praktycznie do zera i one są naprawdę przyjemne w stosowaniu, nic tutaj nie uwiera, to jest, to jest, mówię, to jest tak delikatne, że, że, że w żadnym wypadku to nie podrażni otworów nosowych. Niestety wadą no, tego jest fakt, że o ile tą dużą poduszkę bardzo łatwo jest w nocy poprawić, praktycznie bez udziału świadomości, no to jak taka mm, żelowa wkładka wypadnie z otworu nosowego, no to ja już się muszę obudzić i włożyć trochę, tak powiem, świadomości, energii w to, żeby ją założyć na nowo. Dlatego koniec końców się nie przyzwyczaiłem do niej i raczej korzystam, raczej korzystam z tej klasycznej, z klasycznej e, poduszki podnosowej, ale dobrze wiedzieć, że, że jest tutaj jakaś alternatywa. Co Wam mogę powiedzieć? No z plusów maski jest to, że, że sama konstrukcja się dość łatwo myje, chociaż musimy pamiętać o tym, że w tej masce myjemy nie tylko poduszkę, ale także całą ramę, którą trzeba po prostu namoczyć w wodzie z mydlinami. Ale to mycie jest proste, ten silikon jest tutaj dość gruby i to wszystko naprawdę ciężko uszkodzić i chociaż sama maska się z czasem trochę już robi żółta, w ostatnim czasie ja zaobserwowałem, że ona mi się robi taka nieprzyjemnie klejąca trochę ten silikon, ale uszkodzić mechanicznie tej maski naprawdę <laughs> moim zdaniem nie sposób, z jednym wyjątkiem. Pasek. Wiele osób narzeka i ja też ponarzekam trochę, że ten mas- pasek jest dość, nie powiedziałbym kiepskiej jakości, ale kiepskiej wytrzymałości. On się, on się niszczy już od samego patrzenia, on się momentalnie po założeniu robi zażółcony, łuszczy się, paskudnie się rozciąga. De facto moim zdaniem ten pasek powinien być wymieniany minimum raz na miesiąc, a nie jest to wcale tania zabawa. A przy porozciąganym pasku niestety ciężej jest tą maskę dopasować. Więc to jest ewidentna wada i, i myślę, że trzeba by poszukać tak naprawdę, czy ktoś nie oferuje jakiegoś zamiennika dobrego, bo, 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 bo no ten pasek nie jest najszczęśliwszy. Chociaż trzeba uczciwie przyznać, że jak jest nowy, to on bardzo dobrze trzyma na głowie, więc on jest dobrze pomyślany, on jest dobrze pomyślany, ale no nie, nie, nie wytrzymuje próby czasu. Ja ponieważ jestem dużym zwolennikiem tego typu masek, to zastanawiałem się, czy koka sobie z tyłu głowy nie, nie, <laughs> nie zapuścić i nie zaczepiać tej maski, bo chyba byłaby to jedyna metoda, żeby tego typu maska nie spadała. Jak mówimy o DreamWearze, to nie sposób wspomnieć o wyrobie konkurencyjnym, czyli masce N trzydzieści i. To jest maska stosunkowo nowa, bo ona w tym roku została wypuszczona na rynek przez ResMed i tak na pierwszy rzut oka, jak zobaczycie, ona jest dość podobna. Jest dość podobna. Z różnic, które się rzucają na pierwszy rzut oka, no to jest przede wszystkim troszkę zmieniona konstrukcja ramy. Tu jest dodana taka harmonijka, która ma ułatwić dopasowanie tej maski do głowy.
Zmieniona jest konstrukcja poduszki. Ten przód cały, ta cała bazowa konstrukcja jest z twardego, przeźroczystego plastiku, a silikonowa jest tylko tutaj ta wkładka i ten silikon jest mega miękki, on jest mega cienki. Początkowo, szczerze mówiąc, bałem się przy myciu, żeby tego nie uszkodzić, bo wydaje się to być delikatne i podatne na, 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 na ewentualne uszkodzenia mechaniczne, co z biegiem czasu stwierdzam, że, że tak nie jest, że tam akurat ta końcówka najlepiej, <laughs> najlepiej próbę czasu yy, zniosła i jak widzicie, ona nawet szczególnie nie jest odbarwiona, yy, więc yy, i dobrze trzyma, więc ta poduszka jest naprawdę świetna i jest chyba najmocniejszą stroną tej maski. Sam pasek, jak popatrzycie, wygląda świetnie. Ta maska ma dziewięć albo dziesięć miesięcy w tej chwili intensywnego używania, bo to, to jest maska, której tak naprawdę w tym momencie używam na co dzień. Eee, I pasek wygląda prawie jak nowy. Eee, on jest takiej grubej fizeliny i, i wygląda to naprawdę solidnie i widać, że, eee, że ResMed tutaj nie chciał eee, błędu Philipsa w tym elemencie powielić. Ale uczciwie muszę powiedzieć, że ponieważ brakuje tutaj podgumowania i ten pasek jest dość śliski, on się nie trzyma tak dobrze na głowie jak nowy pasek z Philipsa. I po dziewięciu miesiącach już zaczęły mi puszczać rzepy. Te rzepy są już słabiutkie. Więc też nie jest to, też nie jest to, tak powiem, pasek idealny. On jest bardziej wytrzymały i lepiej wygląda, ale też trochę gorzej trzyma niż pasek z Philipsa. Ale maska generalnie jest przeze mnie zdecydowanie polecana i trudno mi jest powiedzieć, która maska jest lepsza. Nie, nie odważę się, żeby, żeby powiedzieć, czy lepszy jest DreamWear, czy lepszy jest, jest ResMed. W ResMedzie wolę poduszkę, w ResMedzie, mówię, bardziej wytrzymały jest pasek. Rama uważam, że jak się ją dobrze dopasuje, to jest uwaga ważna, ponieważ w handlu najczęściej są M-ki, a ja ściągałem dla siebie ze Stanów L-kę, więc jak się dobrze dopasuje, ta rama jest dla mnie lepsza w Philipsie, bo ona jest troszkę sztywniejsza i łatwiej się ją myje. I co jeszcze? No i chyba tyle. No mówię, pasek, pasek nie jest dobrą stroną jednej i drugiej maski. Nowy pasek wolę z Philipsa. Jak mam go używać dłużej, to wolę ten ResMedowy. Ale generalnie obie te maski uważam, że to są najlepsze maski w tej chwili na rynku. Najwięcej zużyłem masek z Philipsa, a w tym momencie używam maskę ResMedową. To, co Wam pokazywałem do tej pory, to były maski nosowe z poduszką podnosową, ale są także maski, jak bym to powiedział, klasyczne. No, nie wiem, czy, czy takie nazewnictwo yy, obowiązuje, ale to jest maska, to jak powiedział, nanosowa, czyli, czyli z, z poduszką, która, yy, którą zakłada się na nos, wchodzi nos cały do takiej poduszki. To, co Wam w tej chwili pokazuję, to jest maska N dwadzieścia z firmy ResMed. O tyle ciekawa maska, ja ją lubię i ona na stałe zagościła w moim setupie, ponieważ jest to maska, w której zawsze mam bezwzględne zero litrów przecieku. Ta rama, bo tu jest sztywna rama po dwóch stronach twarzy, plus takie dość duża czteropunktowa uprząż z tyłu głowy, to tak dobrze trzyma jak przyklejone do twarzy i niezależnie jakbym się ruszał, niezależnie co bym robił, zawsze w tej masce mam magiczne zero litrów przecieku. Ta maska przy tym jest całkiem wygodna. No jedyną wadą tej maski, jedyną wadą tej maski jest to, że ma ten nieszczęsny wąż z przodu. Co prawda, jak widać, producent dołożył tutaj kawałek takiego bardziej elastycznego i lżejszego węża, który ma trochę umilić <laughs> nam to i, i zapewnić, że tam ten wąż będzie mniej przeszkadzał, no ale on cały czas zostaje i jak dla mnie jest to wada dla tej maski. No i tą wadę starał się wyeliminować w tej chwili Philips, który wprowadził maskę DreamWisp, tak, dobrze, żebym nie przekręcił nazwy, tak, dobrze powiedziałem, DreamWisp, który tak naprawdę łączy też poduszkę nanosową, poduszkę, w którą wkładamy cały nos, z ramą znaną dobrze z serii DreamWear, czyli z przyłączem na szczycie głowy. I ma też dobre czteropunktowe, czteropunktowe, czteropunktową uprząż, która trzyma stabilnie tą maskę na głowie. Za chwilkę będę nagrywał filmik tylko o tej masce i tam dowiecie się więcej informacji na temat tej maski. Jeżeli macie, jeżeli macie problem z maskami, z poduszkami podnosowymi, a używacie masek nosowych, no to moim zdaniem zdecydowanie powinniście rozważyć albo tego nowego DreamWispa, albo no będę mimo wszystko polecał N dwadzieścia, jeżeli nie przeszkadza Wam rura z przodu głowy. Pomimo tego, że jestem wielkim wyznawcą masek nosowych, to mam także dwie maski ustno-nosowe. <coughs> Nieczęsto z nich korzystam, od razu powiem, ale uważam, że warto mieć taką maskę w swoim arsenale, chociażby na wypadek jakiejś dużej infekcji stanu zapalnego nosa, no, gdzie alternatywą do zastosowania maski ustno-nosowej jest po prostu wyłączenie aparatu, a tego starałbym się ze wszech miar uniknąć. Dlatego polecam zakup takiej maski. Mam w swoim arsenale dwie maski, jedna z ResMedu, jedna z Philipsa. Tą, którą macie na stole, to jest maska z serii DreamWear, czyli z przyłączem na szczycie głowy. Ta maska łączy poduszkę nosową, czyli tutaj nos nie wchodzi do środka, nos dociskamy na, na szczycie i ten dół jest na usta. Bardzo wygodna maska, porządne, czteropunktowe, czteropunktowa uprząż, mocowanie na magnesy. Bardzo, bardzo dobra maska, aczkolwiek część ludzi narzeka na nią i to Wam od razu powiem, na dopasowanie. Ona nie jest łatwa w dopasowaniu. Trzeba trochę, tak powiem, dobrze dobrać końcówkę, dobrze dobrać ramę, dobrze ustawić paski, wtedy nie będziecie mieć z nią problemu, ale jak tego nie zrobicie, to ta maska bywa dość yy, kapryśna i powoduje przecieki. Maską, która do tej pory, tak powiem, najmniej przecieków dla mnie daje i, yy, i jest takim trochę wzorem w zakresie zrobienia samej yy, poduszki, yy, jest też całkiem nowa maska z ResMedu F trzydzieści. To jest także maska, która łączy element poduszki podnosowej z częścią ustną, czyli tutaj nosa do środka nie wkładamy, dociskamy to do nosa. Ma wygodną znowu czteropunktową uprząż, mocowanie na magnesy. No ma wszystko, co, co powinna mieć porządna maska.
No jedyna z mojej perspektywy wada, aczkolwiek to mówię, to nie musi być wada dla każdego, to jest przyłącze powietrza z przodu maski. Czyli nie ma, nie ma tutaj e, e, niestety e, przyłącza na szczycie głowy jak w Philipsie. Ale rewelacyjna maska i też e, e, znajduje się na liście masek rekomendowanych. E, jak e, pewnie zauważyliście, większość z tych masek łączy jeszcze jedno i to na jedno bym Wam chciał zwrócić uwagę. Prawie wszystkie te maski są reklamowane jako maski tak zwanego minimalnego kontaktu. O co, o co w tym chodzi i, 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 i co to są maski minimalnego kontaktu? Chodzi tak naprawdę o trzy rzeczy. Pierwsze o to, że maska taka powinna być możliwie najlżejsza, jaka może być. Druga rzecz, że powinna dotykać naszej twarzy w jak najmniejszej powierzchni. Trzecia rzecz, że powinna nie, nie zasłaniać nam pola widzenia. I chyba to trzecie jest nawet najważniejsze, ponieważ maski tego minimalnego kontaktu często polecane są osobom, które mają takie poczucie klaustrofobii w, w masce. Dla mnie, ja takiego uczucia nie mam co prawda, ale dla mnie jest to o tyle ważne, że zdarza mi się w założonej masce czytać książkę, coś tam przyglądać na komputerze, czy oglądać telewizję. I jest to możliwe tylko i wyłącznie w masce tego typu i generalnie polecam, jak będziecie kupować kolejną masce, maskę, to, to zapytajcie sprzedawcę o maski minimalnego kontaktu, bo no w mojej ocenie jest to przyszłość i, i wszystkie maski tak naprawdę powinny być konstruowane w ten sposób. No a drugim kryterium jest kwestia przyłącza rury, tak? Te nowe, nowe maski i te, te konstrukcje, te konstrukcje typu N trzydzieści i czy DreamWear, ich plusem jest to, że rurę nie podłączamy z przodu maski, tylko na szczycie głowy. Chociaż też yy, uczciwie trzeba powiedzieć, że yy, wszystko ma swoje plusy i minusy i na pewno znajdą się zwolennicy yy, klasycznego przyłącza. Jestem pewien, że takie maski z rynku też szybko nie wypadną, yy, bo jest to kwestia po prostu indywidualnych preferencji. No dobrze, myślę, że to tyle. Jak macie jakieś pytania i chcielibyście wiedzieć więcej na temat tych masek, to proszę zadawajcie pytania w komentarzu. Ja za chwilkę nagram jeszcze jeden filmik, żeby opowiedzieć troszkę więcej o tej konkretnej masce, no bo jest to nowość od Philipsa, której jeszcze domyślam się, że mało kto z Was widział, więc warto powiedzieć dwa zdania więcej i już teraz zapraszam serdecznie do, do tamtej recenzji. A na tą chwilę dziękuję, zapraszam na bloga i mam nadzieję, że, że coś ciekawego się dowiedzieliście dzisiaj. Dzięki wielkie.